Dzień dobry, w końcu mam wolne. Mogę oddać się przyjemnościom. Jadę trochę odpocząć, mam nadzieję, że w końcu dzisiaj nikt mi w niczym nie przeszkodzi. Bo ostatnio to jest jakaś masakra. Jakaś masakra ostatnio. O, masz. Kurde. Halo.
Panie Rafale, witam. No ja załadowałem to auto, ale muszę odstawić na bazę, bo strasznie się źle czuję. Muszę dzisiaj, potrzebuję wolnego. Proszę?
Jak kurwa wolne? Co się stało?
Biegunka, biegunka cały czas. Non stop, ja w ogóle nie mogę wysiedzieć. Non stop latam. No.
Kurwa, biegunkę wymyślił, no. O Boże, kochany, kurwa, pozwalniam wszystkich w pizdu.
Halo? Halo? Co on kurwa?
Kurwa, co tu zrobić? Kurwa, może mój przyjaciel Rafał mi pomoże. Cześć kolego, jak tam, co tam? Jesteś tu koło mnie? Kurczę, na urlop jechałem, a tu kurwa awaria wyszła z kierowcą. Pojechałbyś w trasę? Dasz radę, ci tu wszystko pokażę, przyjedź. Ty kolego, bo tamten nawalił, pojedziesz w trasę?
No dobra, jak trzeba, to już jedziemy.
Tam masz gaz, hamulec, to sobie poradzisz.
Sprzęgło nie ma, dobra.
Nie, nie ma sprzęgła, nie ma, nie ma. Odpal go i szerokości. Tam papiery na załadunek masz tam w tym, w kieszonce. Dobra, jedź pan. Niech jedzie. Tak to jest z kierowcami, ale u mnie to z kierowcami nie ma problemu. Nie ma tego, to jest następny. Dobra, niech jedzie. Dobrze, że Ignaś się zgodził jechać, bo kurczę molo. A i z tymi kierowcami. Człowiek kurwa 2 tygodnie nie był na urlopie, a tutaj ci dzwoni, że biegunkę ma. Ciekawe jak tam Ignasiowi idzie.
Proszę, jedź spokojnie, kochanie, uważaj na siebie. Będziemy tęsknić. Odezwij się, jak będziesz na miejscu.
Kolejny SMS adresem wyładunku. Kolejne kilometry, drugi 1000 w tym tygodniu. Żegnasz bliskich, rodzinę, jakbyś wyjeżdżał na wojnę. Nigdy nie wiesz, czy wrócisz cały i na spokojnie. Ciężki kawałek chleba, choć dla niektórych to sielanka. Siedząc za kółkiem fury, gdzie 40 ton na barkach, wcale nie takie proste, jakby mogło się wydawać. Z góry oceniasz wszystkich. Pytam, kurwa, jakim prawem karcisz tych biednych ludzi, którzy ryzykują życie za tych parę groszy. Chcą zarobić na rodzinę, na to godne życie, o którym każdy człowiek marzy, by nie brakło na jedzenie. Uśmiech dzieci był na twarzy, bo to spełnienie marzeń. Zdrowie, dom, własna rodzina, od kłamstwa z dala, od przemocy chorych zdarzeń. Dzisiaj siadam za kółko, żegnam się i lecę dalej, cześć. Żegnam się i lecę dalej, lecę dalej, lecę dalej.
Cześć, u nas wszystko gra. Dzieciaki zdrowe, właśnie wróciły ze szkoły, ja też w porządku. Myślę o tobie. Nie możemy się doczekać, aż wrócisz, wiesz? Uważaj na siebie.
Słyszę tiry na tory, czytam bluzgi w komentarzach. Szofer tira znowu zaspał, wjechał w czyjś przydrożny garaż. Tylko kto mu kazał? Kto wywiera taką presję, czemu się nie wyspał? Może popada w depresję ludzie, chuja wiecie, a mówicie. Sami skosztujecie chleba, to najlepiej zrozumiecie, na czym to polega. No i kto wywiera presję, każdy chce mieć spokój, wolną głowę, czyste serce. Przecież nikt nie robi tego na złość. Dobrze wiem, co to znaczy, sam się wyjebałem na bok. Czułem wielki strach, czy znowu zobaczę matkę, no i wszystkich w domu, których kocham ponad miarę. Siwych włosów przybyło na mej głowie, jak i brodzie. Serce biło szybciej, jakbym strzelał się na wojnie. Nikt tego nie pojmie, dopóki sam nie przeżyje. Wielkie pozdro dla wszystkich, dzięki Boże, że wciąż żyję.
Jezu, nic ci nie jest? Jesteś cały? Jak inni? Nikt nie ucierpiał? O matko, jak się cieszę. Bóg nad tobą czuwał. Czekamy na ciebie.
Teraz będzie trzecia zwrota w pełni poświęcona jemu, świętej pamięci Łukasz, wielki bohater w Berlinie, który oddał życie, aby uratować innych, walcząc z napastnikiem. Ostre noże poszły w ruch, zmniejszył ilość tragedii, ofiar nawet przez pół. Nigdy nie zapomnimy tego odważnego czynu. Twój syn może być dumny razem z twoją piękną żoną. Dziś oddaję ci hołd razem z tymi kierowcami, którzy jeżdżą na co dzień, zmagają się z problemami. Nigdy nie zapomnimy. Dziś ruszyłeś znowu w drogę tą ostatnią, która prowadzi do Boga. Dobrze wiem, że za szybko zostawiłeś tutaj wszystkich, przecież mogłeś żyć, sprawiać radość bliskim, dalej robić swoje, co kochałeś tak bardzo, a nie odejść zawczasu, pogrążając wszystkich w żalu. Dziś zdrowaśka za ciebie, abyś dotarł na miejsce zwane docelowo niebem. Łukasz, spoczywaj w pokoju. Byłeś dobrym ojcem, dobrym mężem, dobrym człowiekiem. Do zobaczenia po tamtej stronie.